Kurwa naćpany idioto.
Czemu? Dzień dobry. Prosiaczek jest?
I tak.
Poproszę.
Nie ma.
Czemu?
Co?
Ściemnianie, to jest oszustwo. Czemu?
Pierdoli.
Magda Gesler?
Dzień dobry. Dzień dobry.
O chuj. No to...
Dzień dobry.
Dobry.
No.
Prosiaczek jest?
Jest!
No.
Poproszę.
Ej, tu jest. I tam dalej w sumie też można się przejść. Ale tam są świeczki, czyli tam byliśmy. Lol.
No dobra, już tam więcej nie potrzeba iść.
Co wy robicie, powiedz?
Walimy konia.
Na czas.
Dupę.
Czemu?
Bo możemy, lol.
Ściemnianie, to jest oszustwo.
No to fajnie masz na chacie.
Tak.
Dobra, trzeba to zmutować, bo kurwa nie chcę się z takim.
Masz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co wy robicie, powiedz?
Walimy konia mordą.
Chcesz jeszcze?
Zależy, jak to lubi.
Czemu?
No tego bywa.
No cóż. I ty uważasz, że to jest normalne?
No tak, no tak uważam.
Ale ma bindy, ty.
Dobrze, dobrze.
Idealne bindy.
Magda Gesler?
Tak.
I tak z
A w kuchni gówno.
A no gówno, no nie umiem gotować.
Dobrze, dobrze. Nie będę cię pocieszać. Jest dupa.
No jest, no. Zdaję sobie sprawę całkowicie z tego.
Ja chcę, żebyś przeleciała się dzisiaj.
To.
Macie się wziąć do roboty.
No gramy, robimy coś.
Ej, ale bindy to masz przekozackie.
<laughs>
To w ogóle żadna atrakcja.
O.
No co jest?
Gówno. Apetycznie.
Tak.
Czego się pan tak cieszy?
No, co się cieszysz?
Pan sobie jaja ze mnie robi.
No, ja to bym go naprostował jakoś, weź mu jakąś ripostą.
To strasznie przykre widzieć młode osoby, które się tak cieszą własną głupotą.
<laughs> Ci ścisnął.
Najlepsze bindy, jakie widziałem.
I pan się nie bał i zajebał.
Ja będę sobie życzyła na jutro jakąkolwiek potrawę zrobioną dobrze przez was.
No ale co preferujesz? Kaczkę, kurczaka?
Prosiaczek jest?
Jest, jest świnka.
Poproszę.
Dobra.
Proszę pizzę margaritę.
To pizzę czy prosiaczka?
Proszę pizzę margaritę.
Oho.
No dobra, to będzie pizza.
Niestety.
No to stety czy niestety?
Niestety.
Nie, ja wszyscy nie mogę skupić się na grze.
Prosiaczek. Coś się popierniczyło.
Pierdoliło, nie popierniczyło.
Tak, tak.
No.
Popieprzone.
Dokładnie. Tak zawsze mówię.
A Witkacy, może mi powiesz, podoba ci się jako mężczyzna?
No fajny jest. Dobry chłopak.
Tak, tak. Co ja tu mogę zjeść?
No pizzę margaritę.
O, jeden płatek ziemniaczany poproszę.
Nie, pizzę margaritę.
Dobrze, dobrze. Poproszę.
Zaraz będzie gotowa. Tylko adres poproszę.
Dobrze, dobrze. Dlaczego to tak śmierdzi?
No bo się zjebałem, no sorry.
Czemu?
No, kupa na dworze wszystko może.
Tak. To jest niejadalne.
No bąki nie są jadalne, zgadza się. Pani...
Ale to chyba nie jest opinia wyssana z palca.
No jak z palca?
Najlepsze bindy na świecie.
To jeszcze, no z palca to nie.
Tak mi się wydaje.
Też tak uważam.
Wierzysz w to?
Czasami coś biorę.
Może ja wyjdę. Gdzie jest wyjście?
Taki krzyżyk
O kur...
Dziękuję bardzo.
u góry po lewo, nie prawo.
Dobrze, dobrze. Dziękuję bardzo.
Dobrze, dobrze, proszę.
Disconnected.